Kolejnym zawodnikiem będzie niezwykle kontrowersyjny Adrian Cios!
Ostatnią akcję, kurwa, lizodupie i na tym skończę twój temat, kurwa. Jakbym chciał cię to byś z pięści dostał. Dostałeś listewkę, byku, jakbym chciał cię walił z pięści, tak jak ostatnio usiadłeś grzecznie i na tym
Panowie, panowie! Panowie, olej!
tortem rzucać, kurwa, pojebało cię, kurwa.
Konferencja się jeszcze nie zaczęła! Panowie, błagam! Co jest? No i po diodzie.
Pana wszystkiego najlepszego. Zamknij
Dobra, Adrian, jeszcze konferencja się nie zaczęła. Zatrzymaj to, zapowiemy kolejnych zawodników. Jóźwiak!
Paweł, co? Kurwa, to nie działa, halo, halo.
Paweł, let's go!
Sequento! Czemu rozpocząłeś imprezę beze mnie? Ja zgłaszam oficjalny protest.
Jak ty mnie nawet nie zauważyłeś, jak na scenę wszedłeś, kurwa.
Nie można go tłuc beze mnie, trzeba było poczekać na mnie, kurde.
Dobra, następnym razem będę czekał.
Ja jesteś tak mały, że cię nawet nie widziałem.
Ale ty!
Jak ty mnie nawet nie widziałeś, jak na
Ale bije jak słyszysz?
Jak ty ledwo od ziemi, kurde, dupną stajesz, to jak
scenę wszedłeś, o czym ty gadasz w ogóle?
Zajebał z partyzanta drugi raz inny człowieku nawet nic nie czuć, bijesz jak
cię miałem widzieć?
Nie, byku, klepnąłem cię w ramię, żebyś widział.
p***bana. Człowieku, bijesz jak p***a, człowieku.
Jakiego partyzanta, listka do...
Się nadajesz wiezie na smart do czołgu,
Ma dzisiaj urodziny, słuchaj, ja ci powiem jedno.
No i właśnie chciałem torta mu wręczyć, kurwa, nie?
Masz dziś urodziny, nie szanujesz mnie, nie szanujesz cesarza, rozumiem, ale inaczej.
A skąd wiesz, że cię nie szanuję? A może cię zacząłem szanować?
Czemu nie szanujesz kibiców? Powiedz mi, kibiców.
No bo jest...
Ja szanuję kibiców, dlaczego tak uważasz?
Nie szanujesz, bo nie chcesz kibicom, tyle czasu cię męczą. Odpowiedzieć na jedno proste pytanie, jedno.
Dobra, zamknij mordę!
Jak to jest mieć p*** zamiast twarzy?
Spójrz na siebie, Pawełku, i będziesz wiedział. No kurwa, ja nie
Dobra, nie,
Ja mam twarz
rozumiem.
dobra, teraz tak
normalną.
Ten tekst już jest, to już jest nudne, to już jest nudne.
szczerze mam ej, słyszysz? Dobra, zamknij masz tutaj ciebie.
To ty masz.
Jest prezent od Sequento.
I widzicie, dalej kibicom nie powie, jak to jest, dalej nie powie,
Dobra, kurwa.
Zobacz, jak to
skuban.
Ale śmieszne, no kurwa.
wygląda, nie? Ale zobacz, jak twoja p***a.
Nie, to wygląda jak twoja morda, kurwa, śmietniku.
Masz.
Nie rzucamy mikrofonami.
To rzucać. Nie. No masz, będziesz poruszać sobie jeszcze w domu.
Przypomnijmy, pokłosiem tej całej sytuacji, że Adrian Cios od razu zaatakował Sequento, jest najprawdopodobniej ich program. Państwo tego nie widzieli dobrze, bo już sprawdziłem na powtórce. Sequento rzucił tortem, jeden z panów ochroniarzy to zablokował. Efektem tego wszyscy jesteśmy brudni.
Właśnie niepotrzebnie ochroniarz mnie zablokował, nie?
Wszyscy jesteśmy brudni, wszystkie mikrofony, krzesła, a także diody za nami są w torcie. Bardzo ładne życzenia, Sequento.
Ej, ale 100 lat Adrianowi nie będziemy śpiewać, czy jak? No jak
Dobra,
Możemy zaśpiewać.
impreza, to na pełnej.
Dobra, mordeczki, dla tej p***y śpiewamy.
weź już zamknij mordę, kurwa. No, dobra, dobra, kurwa, żadne 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje
Niech pizda żyje nam.
Zamknąć mordę, ej!
nam.
Panowie,
100 lat, 100.
Marcin, dawaj!
stop, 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 bo tutaj się robi za duże zamieszanie.
Chodź, chcę spojrzeć w te twoje oczka piękne.
Moi drodzy, to ja skończyłem szkołę muzyczną.
Spojrzę, ja nie będę cię bił, nie będę cię bił.
Chwila, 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 stop, Marcin, Marcin, poczekaj.
To ja...
Stop, stop, Marcin Najman poczeka chwilę, niech stanie na scenie.
Patrz, patrz.
O co chodzi?
Jak mnie uderzysz, twoja sprawa, chcę spojrzeć w ten twój strach w tych oczkach przed twoją porażką.
Tutaj stanie Adrian.
Ja cię nie uderzę, zrobisz co uważasz.
Zniszczę cię.
Mamy walkę za parę dni i wiesz, że przegrasz tą walkę. Powiedz mi, jak to jest przegrać, jak to jest przegrać z Najmanem, przegrać z panem Jackiem i teraz przegrać ze mną?
Wiem, że wygram.
Wytłumacz mi, jak to jest? Jakie to jest uczucie, Pawełku?
Zobaczysz, jak cię rozpierdolę.
To jest twój koniec.
Moi drodzy, bo przecież w ogóle ten nie powiedział, w ogóle ostatnio nie pożegnał się z kibicami, nic nie powiedział, że ma urodziny, stypa jak nie wiem, a tu urodziny największej p***y w Polsce. Adrian Ciot, brawo!
Marcin Najman wyszedł na scenę, największa p***a.
Brawo! I teraz posłuchajcie, chciałem zaintonować,
Przegrałeś ze mną dwa razy, więc o czym tu mówisz? A ty co się cieszysz tam, kurwa? A ty co?
Przegrał, kurwa, to dyskwalifikacja się nie...
No przegrał, no przegrał, no przegrał, no przegrał, właśnie przegrał, Paweł.
żebyśmy wspólnie mu odśpiewali tą uroczystą piosenkę, tylko pozwólcie, że ja najpierw zaintonuję, jestem po szkole muzycznej i później zaśpiewamy razem, zgoda?
Ale to ja będę, kurwa, słuchał go.
No to śpiewamy tak. 100 lat, 100 lat, ciot Adrian żyje nam. 100 lat, 100 lat, ciot Adrian żyje nam. Teraz razem.
Brawo, Marcin, dałeś popis, super, wygraj coś, Marcin, najpierw i weź idziemy, możemy porozmawiać.
Jeszcze raz, jeszcze raz, ciot Adrian żyje nam.
No, brawo, Marcinku.
Niech żyje nam. Kto?
Tak, tak, Marcinku.
Największa p***a w Polsce.
Dobra, weź spierdalaj stąd już, bo to nie twój panel.
Ciot Adrian.
Spierdalaj stąd już, bo to nie twój panel. Do widzenia.
Czy masz jakiś prezent?
Na urodziny buła od Najmana.
Adrian dostał cały worek prezentów dzisiaj, normalnie jestem w szoku. Czym ty sobie zasłużyłeś, że tyle masz życzeń i prezentów?
Pierwsze 10 minut.
Ja pierdzielę.
Przepraszam, jest taka możliwość, żeby zmienić panel?
<laughs>
Odnośnie ostatniego programu, sytuacja była lekko bez kontroli, przyznam, zjarałem się na tamten program, nie byłem w dobrej formie, byłem lekko zmieszany, nie wiedziałem, co tam się do końca działo. Później jak to obejrzałem i zobaczyłem, co się odpierdalało, to zobaczyłem, że było tej, na początku myślałem, że trzech, ale dwóch którzy mi dokuczali. Chciałem tutaj do Mateusza jedną rzecz powiedzieć. Rykoszetem nazbierałeś ode mnie później w mediach. Ja nie do końca przeanalizowałem to nagranie, odebrałem to wszystko jako atak. Ty jesteś prowadzącym i nie mogę tutaj jakby ze swojej strony mieć do ciebie pretensji. Po prostu rykoszetem w emocjach, a mówię, no też pojarałem sobie troszkę, wiesz, odpaliłem się niepotrzebnie później, więc z mojej strony niepotrzebnie ci poubliżałem. Jesteś spoko gościem, prywatnie się nie znamy, więc na tyle, więc zamknij mordę, poczekaj, daj mi dokończyć.
Danu, nie bądź miękki, nie klejka i prosi o wybaczenie.
Co w takim razie chcesz powiedzieć chłopakom, no bo to była sytuacja bez precedensu, wyszedłeś w trakcie programu.
Przychodzi gość na konferencję, siedzi obok mnie na panelu, wydawało mi się, że jakby nic do siebie nie mamy, zamienialiśmy jakieś tam zdania, wydawało mi się, że jest okej, więc też mówię, nie wpierdalam się. Później wbija na program, zaczyna się do mnie k***a pultać, ja lekko podjarany, więc siedzę, nie wiem, co się do końca dzieje i to mi się nie spodobało, więc jak wstałem, jak zaczął się do mnie rzucać, Lizak gdzieś tam podkręcił, ja faktycznie tak uświadomiłem sobie, co się dzieje, wstałem, dostał strzałkę, usiadł, ochroniarz mnie ściągnął na dół, później tamten gruby, poczekaj, poczekaj chwilę, zaraz, zaraz będziesz miał głos, zaraz.
Nie no, obsrałeś gacie, kurwa. A potem, kurwa, ale kto usiadł, kurwa, dał nie ty.
No ty usiadłeś, kurwa, Dostałeś bombkę.
Jak usiadłem, ochroniarz mnie do tyłu popchał i...
No a co ty pierdolisz?
No ty p***ałeś, ty gnisz jak p***a jebana.
Dobra, przyznaj, jak potem się przyznałeś, że dostałem, jak ty potem się przyznałeś, dostałeś w dziób, więc się, ale...
Teraz tak samo zajebałeś? Teraz zajebałeś. No przyznałeś się, że mnie uderzyłeś, no i co?
No i dostałeś, wsiadłeś, dobra, zamknij mordę.
No ja ale bijesz jak p***a, kurwa.
I teraz tak, siedzieć później na programie i tak, z tym kurwa, przyznam jedną rzecz.
Siedzę właśnie się...
Nie lubię go, bardzo go nie lubię, ale przekrzyczeć go jest kurwa ciężko. I tu przyznam rację, że po chuj tam miałem siedzieć i się kurwa z wami wszystkimi szarpać. Wstałem i wyszedłem.
No i się zachowałeś jak p***a właśnie, a nie jak facet.
Tyle. Nie, dlaczego?
No to było...
Ale dlaczego uważasz, że jak p***a?
No bo było zostać.
To, że nie chcę siedzieć z idiotami, to kurwa, no stary.
No ale ty jesteś największym idiotą właśnie.
Nie, ja siedzę z kim mam ochotę. Jeżeli nie mam ochoty siedzieć kurwa z baranami, to nie siedzę z baranami.
Ale jesteś największym idiotą. Największy wyszedł właśnie, się obsrał, nie?
I chuj do tego. I chuj do tego. To wszystko mam do powiedzenia.
Będziesz pchał w tą p***ę później, poczekaj.
Co ty pierdolisz?
Sequento, pytanie do ciebie.
Twoją mordę chyba.
Sequento, ponieważ na zbliżeniu i na spowolnionym tempie, które wrzucił Adrian Cios, między innymi po tym programie, było widać, że po uderzeniu aż przysiadłeś i chciałem cię zapytać, czy ty przysiadłeś?
Nie właśnie, bo ochrona mnie...
Dlatego pytam.
Tam nikt nikogo nie...
No dobra, k***a, człowieku.
No to możesz ochroniarza zapytać na backstage, sam podszedł do mnie, mówi, ty no ładnie go trafiłeś, stary, to gość, który nas rozdzielał wtedy, więc chyba nie.
Posłuchajmy Sequento.
No sorry, przyznaj się, dostałeś i tyle, Lizak, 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 Lizak cię wali k***a na 0,2 i to wszystko i tyle masz w temacie.
<laughs> Dostałeś p***ę, no to chodź się napierdalać, możemy się napierdalać. To zobaczymy.
No.
Teraz Sequento, twoje zdanie.
A cię...
Oberwałeś na tyle mocno, było widać, że coś białego wyleciało ci.
Coś białego to było słuchawka od mikrofonu.
A, okej.
No to coś białego, a ten że jakiś ząb, nie?
Ja się zapytałem i właśnie nie pierdolę, ja się zapytałem, czy to był ząb. Nie, ludzie mi odpowiedzieli, mogła to być guma do żucia, mógł to być mikrofon. Chuj to obchodzi, dostałeś bombkę, usiadłeś i tyle, mam ci do powiedzenia, byczku.
Tak? I co jeszcze?
No nic więcej, no mów, produkuj się teraz.
No co, no mówię, że jesteś p***ą. Chcesz, to możemy robić walkę 6 czerwca, możemy się napisać, jak jesteś takim cwany.
Dobrze, no powtarzasz.
Chcesz?
To co możemy jeszcze raz?
Chcesz się napisać?
Byku, ja już mam rywali na 3 następne gale, więc nie wiem, o czym do mnie mówisz.
Robimy?
Jak wygrasz z Lizakiem, zgłoś się do federacji, może pogadamy.
Na 13. A co jak wygrasz Lizaka, jak ty w p*** dostaniesz od Jóźwiaka, człowieku, to co ty chcesz? Od Najmana dostałeś dwa razy w p*** i spierdalałeś jak p***.
Nie dostałem jeszcze. No to widzisz, no to jeżeli to jest dla ciebie dostawanie w no to byku, no o czym my gadamy?
No właśnie. No właśnie. No bo jakbyś był k***a facetem normalnym, to byś k***a walczył i k***a, nawet jakbyś miał rozjebaną mordę.
Skup się na swojej waleczce, sram na ciebie i mam... Powiem ci tak, mam w dupie, co tam sobie gadasz,
Nikogo nie interesuje, co masz w dupie, nie musisz wszystkim opowiadać.
ale ciebie też nic nie interesuje.
Tu są młodzi ludzie.
Ale kurwa, ludzi też nie interesuje, co ty masz, Marcin. Skup się na swoich rzeczach, dwa razy przegrałeś, tyle. Siedź tam grzecznie i kurwa, pilnuj krzesła.
Dobrze, w takim razie jeszcze ostatnie słowo od Marcina.
Wygrałeś tak, że się o wyniku dowiedziałeś na karetce na bombach.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu. Dobrze.
Kurwa, to jest.
Jechałem karetką, no i zajebiście. Przejechałem się karetką chociaż, fajnie, jeszcze helikopter, nie ma... Spoko, no i pięknie, dobra, siadaj Marcin, skończmy temat.
Widziałem, że chciałeś podejść i chyba wręczyć jakiś prezent Adrianowi, ale nie wiem, Adrian chyba cię zdążył uprzedzić w uderzeniu.
Nie, ja mam dwa dla niego prezenty, z lewej i z prawej, niech sobie wybierze, no.
Ale to nie ty oberwałeś przed chwilą, bo miałem takie wrażenie, że chyba rzucił cię mikrofonem, nie dostałeś?
Co? Czy ty sobie żartujesz, że taki p***y?
Nie wiem, czy będą się rzucać, to
To jest
Nie, czym...
odchodzę.
największa p***a w Polsce.
Dostał.
Mikrofonem
Ale w brzuch odbił się.
mikrofon to on se może włożyć do...
Odbił się ten mikrofon od jego brzucha i wylądował gdzieś pod tym, pod telebimem.
Już nie będę mówił gdzie, no bo przecież niedawno wam opowiadał, że co ma w dupie. No to...
Marcin, ale ty chyba do końca życia tego liścia będziesz przeżywał, te przegrane. Proszę cię, już skup się na swoich walkach, weź odpierdol ode mnie. Daj mi kurwa święty spokój.
Od kogo wziąłem mikrofon?
Od Lizaka.
Do chuja.
Trzymaj, Lizak.
Jeszcze jakaś złota myśl pana, póki jest w świetle fleszy?
Nie, to tak naprawdę wszystko.
To czekamy w takim razie na program. Ojeju!
Nie rzuciłem teraz.
Ale refleks.
Szanuję Marcina Najmana, nie rzuciłem mikrofonem.
Chciałem przede wszystkim dzisiaj przeprosić Przemka za ten mój ostatni występ, za wszystko, co mówiłem w jego stronę. Chciałem wycofać się z tych słów i gdy już byłem skłonny to zrobić, to odezwała się do mnie jedna osoba, mianowicie uczestnik pewnych wydarzeń i no może więcej na filmiku poproszę teraz.
Ej, właśnie nie zapomniałem, czy federacja ma słówki?
Dobra, ale kurwa nie przerywaj. I teraz
Adrian, na razie Plizak, przejdziemy do waszego tematu.
Zamknij p***ę, cios.
poproszę wszystkich ciszę i
Nie do ciebie.
Ale zamknij p***ę, bo on teraz...
Tam masz zamknij.
No ty masz...
kurwa, cios, ja pierdolę.
Adrian, chyba masz gościa kolejnego urodzinowego.
Dobra, kurwa, zamknąć mordy.
Ja tam widzę.
Weź stop, panowie,
Nie ma Filipek!
Wypierdalaj już.
stop, stop, stop. Filipek wywołał zamieszanie, Filipek dostanie swój czas.
Filipek! Ja ci nawet dam mikrofon.
Ja mam prezent i dla Pawła Jóźwiaka, i dla Ciota. Pierwszy to jest dla Ciota, tutaj na wszelki wypadek.
Jest i nasz piękny dżentelmen w końcu.
Tak, Filipek może podejść.
Tutaj masz z okazji urodzin, żebyś drugiego dziecka Nikicie nie zrobił.
Jest i nasz piękny dżentelmen.
I tutaj masz, Pawełku, prezent dla ciebie,
Panowie.
bo uważam, że mu zrobisz dziecko w oktagonie bez tego, a jeden ciot dla tej kultury to jest kurwa za dużo. Piąteczka.
W końcu jest i on!
Filipku, czy masz...
Choć miałeś mi wypierdolić ciot.
Ty mi... No nie, ja cię nie będę bił, byczku, no co ty? Oszalałeś?
No to powiedz mi to w twarz, co kurwa mówiłeś.
Filipek, ja słyszałem, że masz życzenia jeszcze.
No powiem ci to w twarz, kurwa, jesteś zwykłym śmieciem dla mnie, kurwa.
No co? Jesteś zwykłą śliską parówą, cios, kurwa.
Jesteś zwykłą śliską parówą, ty jesteś zwykłą śliską paróweczką.
Ty jesteś zwykłą śliską parówą.
A wiesz, dlaczego jesteś śliską parówą? Bo wypowiadasz się na mój temat, kurwa, nie znając mnie, więc było w ogóle nie otwierać mordy i nie wypowiadać się w moim temacie, ty zacząłeś.
Ale ja tylko stwierdziłem, że ty jesteś jebaną, kurwa.
Nie, a ja stwierdziłem później, że ty jesteś zwykłym śmieciem, kurwa.
I Najman ci ostatnie kiepki, kurwa, wyklepał z tej bani.
Co ty pierdolisz, śmietniczku, kurwa?
I Ferrari też cię ma w piździe.
Nie, jedyne, stary, powiem ci jedną rzecz. Jedyne, za co szanuję, za to, że przyjechałeś.
Przestań, przestań, gadałem z Ferrarim, daj spokój sobie, kurwa.
Nic więcej, a za to, kim jesteś.
Nie ma żadnego respektu, kurwa.
No to sobie, kurwa, no to żartujesz sobie chyba, gościu, co do mnie teraz mówisz, kurwa.
Nie, żartuję sobie, kurwa.
Chodź na środek sceny, kurwa.
Dobrze, stańcie na środku sceny, ja do was wyjdę w takim razie. Filipek,
Bez języczka, panowie, bez języczka.
Wiesz, że cię napierdolę, jak ci w tym fejmie, kurwa.
Nie masz prawa takiego.
Wiesz, że dostaniesz taki kurwa pierdol, chłopie, nawet nie jesteś, kurwa, większy ode mnie, stary, kurwa.
Rozpierdalam. MMA, K1, boks, to jest nieważne.
Najebie cię, kurwa, jak świnie, stary, kurwa.
Pozwalam ci nawet formułę wybrać.
Zrobię ci kolejne dziecko, kurwa, cios.
Rozpierdalam cię w każdej formule. Nie mam dziecka, co ty pierdolisz?
Ale ja ci zrobię pierwsze.
też słyszałem, że masz jakieś życzenia urodzinowe.
Nie mam żadnych życzeń, bo p***ą się nie składa życzeń, kurwa.
To posłuchaj jedną rzecz.
Przepraszam, jakby jestem tolerancyjny, ale...
Wybierasz sobie formułę, stary, rozpierdalam cię w każdej formule, żebyś potem nie płakał, że cię wywracam, obalam cię jakieś inne rzeczy.
Dobrze, robimy to boks, małe rękawice, kurwa.
Boks, małe rękawice, napierdalamy się, nie ma żadnego problemu.
Tak? To i nie ma problemu, kurwa, żadnego.
Nie wyjebię ci tylko za to, bo szanuję, że przyszedł tutaj, tylko za to, kurwa.
Słuchaj.
Ale dzisiaj...
Nie mogę mu pierwszy wyjebać, wziąłem piąstki, jakby się rzucał.
Posłuchaj, dzisiaj nie!
A sytuacja jest raczej taka niekomfortowa dla mnie, bo nie wiem, czy cios mnie chce przylizać, czy wyjść ze mną, kurwa, się napierdalać.
Nie, ja nie mam zamiaru nic z tobą robić, żeby Kornelka nie widział, nie wziął do mnie problemy. Więc powiem tylko tyle. Dzisiaj masz taryfę ulgową z tego względu, że przyjechałeś i za to szanuję, ale od momentu, kurwa, kiedy wychodzimy z tej hali, od momentu, kurwa, kiedy przychodzi do następnej konfrontacji, jesteś rozpierdolony.
Ja mogę na ciebie nawet poczekać przed halą.
Tylko dzisiaj.
Nie ma problemu. Ja tylko dzisiaj, tak jak ci powiedziałem, taryfa ulgowa, bo przyjechałeś, więc za to szanuję, ale za nic więcej. I jest od następnego, kurwa, widowiska jesteś rozpierdolony, żebyś miał tą świadomość.
Będziesz napierdalany, kurwa, ciot.
Małe rękawice, boks, żeby nikt później mi nie zarzucił, że leżę na kimś.
Nie mam problemu.
Dobrze, Lizak, wróćmy do twojego tematu. Proszę, żeby nikt nie przerywał, bo Lizak miał oświadczenie i mu przerwano.
No już mi się nie chce, kurwa.
Nie no, dawaj, dawaj.
Ja pierdolę. No nie, no tak jak mówiłem, no...
Nie,
Przerwa, ktoś mi...
Ja pierdolę, nie no.
Paweł, no nie przerywaj.
Wy jesteście, kurwa, pojebani.
Niech tylko mikrofon chce.
Dobrze.
Weźcie już, zamknijcie te japy. Ja pierdolę, ile można gadać. Tak jak mówiłem, chciałem wycofać ze wszystkich słów dzisiaj i odezwała się do mnie pewna osoba, uczestnik pewnych wydarzeń. Mówi: Lizak, nie wycofuj się z niczego, racja jest po twojej stronie. Proszę reżyserkę o puszczenie filmiku, imprezowa przygoda.
Cześć Przemek Skarbie. Pamiętasz nasz wspólny wypad na miasto? Musimy to powtórzyć. Nie wstydź się swojej relacji z Alanem i powodzenia w walce. Niedługo się widzimy.
Co ty na to?
Ale co ma to ci powiedzieć, że to jakiś kurwa no to co?
No ale mówi, że imprezowaliście razem.
Tak? Ale z tobą chyba, w domu.
No mnie tam nie było.
No to twój kolega, tak?
No
Nagraliście razem to na afterze na pewno.
z tego co mówi, to twój.
No nie, go nie znam. To ty masz z nim kontakt, bo na pewno on ci to wysłał.
No to widzisz. No wysłał mi, mówi: Lizak, nie wypieraj się niczego, tak było, ja imprezowałem z Przemkiem, wyślę ci wideo.
No to ja z nim nie imprezowałem, bo nigdy nie, pierwszy raz na oczy go widzę. No.
Rozumiem, że to jest Muaboy Lizak i skądś masz z nim kontakt?
No to znaczy ja go nie znam.
No bo to jest jego kolega, razem siedzą na pewno po nocach, live'y napierdalają.
Napisał do mnie po tym roaście, że tak, Lizak, racja jest po twojej stronie, ja ci wyślę filmik i tam puścisz na konferencji.
Okej, to był jedyny filmik, czy jeszcze coś otrzymałeś, Lizak?
Jeszcze takie, no dosyć niecenzuralne.
Co to oznacza?
Jak Lizak się razem z nim przytula, to ma takie zdjęcie na pewno.
A Sequento wali przeliskę.
Panie i panowie, mamy jeszcze z sobą pozostałych gości. Jest to oczywiście Boro oraz Wojtek Sobierajski. Panowie, jak się bawicie na urodzinach Adriana Ciosa? Ja wiem, że wy jesteście najbardziej zadowoleni z tej imprezy.
No my jesteśmy tą trzeźwą częścią imprezy.
Kierowcy. Wielki Bu, ostatnio włożyłeś kij w mrowisko, już zrobiłeś sobie zdjęcie z córką Dawida i bardzo mocno podszczypnąłeś tam Denisa, porównując go do naleśnika, tego trochę gorzej usmażonego.
No tak, ale nie powinienem tego robić, nie? Dlatego szybko usunąłem, przeprosiłem, kogo powinienem przeprosić. Chciałem jeszcze raz oficjalnie przeprosić córeczkę Dawida, żonę Dawida, że no nie powinniśmy tego łączyć, nie? Te friki trochę za daleko zaszły, mnie też chyba trochę poniosło, wiesz, to, że ja jestem uszczypliwy z Denisem, to faktycznie córeczka Dawida kiedyś dorośnie, kiedyś to będzie oglądała, faktycznie mój błąd, wycofuję się z tego i tyle, nie?
Czy Denisa też przeprosiłeś?
Denisa?
Oczywiście, no to on może być głównym urażonym.
Nie, no, wiesz, no...
Żeby nie było, nie naskarżyłem mu.
<laughs> Ja myślę, że cały internet i tak widział.
Nie, no wiesz, zdanie Denisa w tym przypadku mnie mało obchodzi, co faktycznie raczej córeczki Dawida i żony Dawida. Więc co, no, Zrobiłem ten krok do tyłu, wiesz. W mojej głowie było to trochę śmieszniejsze może niż niektórzy mogli odebrać.
Dawid, przyjęte?
Nie no, Dawida nie przepraszałem. <laughs> Dawida spytałem się, co mam zrobić, bo faktycznie jako głowy rodziny, żeby...
No to teraz przepraszam, no.
No, przeprosiłem żonę. <laughs>
Teraz przepraszaj, słyszysz? <laughs>
Nie no, myślę, że tak daleko z niej nie pójdziemy. Jesteś głową rodziną, jesteś we freak fightach, więc wydaje mi się, że ciebie nie uraziłem, a jak nie, jak cię uraziłem, to rozwiążemy to w klatce, nie? <laughs>
Mimo tego, że żart był niesmaczny, to ja jestem w stanie zrozumieć, bo ja również takie żarty czasami mam, także spokojnie.
Sequento, który teraz już oczywiście miał swój konflikt i zapaskudził nam cały ekran, ale co bardzo ważne, jeszcze bardziej z buta wjechałeś w poprzedni program, gdzie od razu rzuciłeś się na Lizaka, obejrzałeś to na chłodno, przemyślałeś, masz coś przemyślanego a propos tej sytuacji, że nie wiem, na przykład przesadziłeś, no bo jednak Lizak wciąż utrzymuje, że to był atak z partyzanta.
Czy przesadziłem, to na pewno nie, bo za takie słowa, co Lizak zaczął gadać, że ja coś tam z Alanem robimy, parter cały czas w domu, no to za takie słowa powiedziałem, że przyjadę i zajebię mu, nie? Ale nie uderzyłem go z pięści czy coś, bo też nie chciałem, żeby go uszkodzić, żebyśmy doszło do walki i jak to się nazywa. No i też, no, przepraszam go za to, że wjechałem w niego, nie? Bo też to pod wpływem emocji zrobiłem.
Nie no, nie przepraszaj, dobra poddymka była, ale już nie przepraszaj, bo po prostu chciałem z tobą wygrać, a teraz ciężko cię uszkodzę.
Nie no, nie będę...
Ja to nie będę się z tego wycofywał.
Tak, ciężko? No to się zdziwisz, chłopie, kurwa, nie?
Ciężko. Masz pecha, że masz kontrakt na 3 walki, bo już go nie wypełnisz.
Tak? Ty tak samo właśnie, bo kurwa rozpierdolę ci głowę, nie?
A ja mam ostatnią w kontrakcie akurat.
No to twoja ostatnia i już nie będziesz walczył, nie?
No to zobaczymy.
No to zobaczymy, no.
No, bo te bajki możesz opowiadać tam koleżkom.
No. No ale jakie bajki, gościu, kurwa? No to zobaczymy, bo 9 marca mamy walkę.
Pierwsza runda, i mówię to teraz całkiem na poważnie, pierwsza runda, ciężka kontuzja sekund.
Tak?
A co się zmieniło? No bo ostatnio już powiedziałeś, że dobra, już go nie będę kontuzjował, a teraz nagle wszystko wróciło.
Nie, no bo nie można już się wycofać z takiego czegoś. Za ten atak z partyzanta musi być kara.
Czyli ty zostałeś trochę przyciśnięty w akademii, że jednak za dużo sobie pozwoliłeś.
Nie, no w akademii nie, ale tak sobie przemyślałem to, jak będzie taka zgoda na takie zachowania, to wszyscy tak będą robili, a jak jednemu pęknie noga i będzie <laughs> jeździł tam, nie wiem, wiesz, już se więcej nie powalczy.
Ale kurwa, ty nie masz siły, żeby pękła noga, gościu, kurwa. To, że tam w parterze robisz, to kurwa...
No i widzisz, dlatego widać, że nie trenujesz jiu-jitsu, bo żeby urwać komuś nogę i nie trzeba dużej siły, żeby urwać komuś nogę.
A ile ważysz? Ile ty ważysz? No trenuję 2 miesiące, wariacie, i zobaczysz, że przez te 2 miesiące, co trenuję, to cię rozpierdolę i tyle, kurwa.
No i będziesz płakał.
No to będziesz w szoku, no. No to ty będziesz płakał, kurwa.
Będziesz płakał. Pierwsza runda, pierwsza runda.
No to no zakładamy się? Jakiś zakładzik następny chcesz?
Ale już mamy jeden zakład. Ale ja ci powiedziałem, o całą twoją wypłatę możemy się założyć. Pierwsza runda, noga będzie upierdolona.
Nie no, wypłatę się nie będę zakładał, nie?
No.
No.
Natomiast Sequento, no tutaj masz groźbę tak naprawdę no, kalectwa od swojego rywala.
Bo on se może tam postraszyć u siebie, tam w akademii, ale nie tutaj, kurwa.
Nie dość, że umysłowo, to teraz fizycznie jeszcze będzie.
Dobrze, panowie, ja widzę, że między wami to jest takie, że już niby jest okej, niby jest zgoda, ale tutaj minimalna iskierka i Sequento już jest w spać.
Nie, no jest, będzie...
Nie, no stary, wiesz, śmiać się możemy, też jakiejś tam nienawiści nie ma, no ale pewne rzeczy się wydarzyły, które już się nie cofną i kara musi być.
Tak, pewne słowa padły, co tak samo mówił Lizak, tak samo, no to 9 marca pokażemy, nie? Wygra lepszy i tyle.
Ja też słyszałem, Lizak, że mnóstwo osób w ogóle obawiało się o ciebie, no bo faktycznie na nagraniu, gdzie Sequento w ciebie wpadł, wygląda to tak, jakbyś otrzymał mocne uderzenie. Natomiast Lizak twierdzi, że on tego uderzenia wcale nie przyjął.
Low kicka przyjąłem, ale w twarz odsunąłem się.
Nie, dostał tylko kopa, nie?
Tak, on mówi, że nie dostał w twarz.
Nie, no twarz go nie trafiłem, no.
Okej, to trochę wyjaśnia.
No tak, tak. Ale na przykład butelką jak mi zajebał, to mnie z tydzień łokieć bolał.
To nawet nie, no Także kurwa jest siła, nie?
Także tu oddam, oddam.
To zobacz, z pięści dostaniesz, a to była butelka, nie?
Jest siła, kurde jest.
A jak z pięści dostaniesz, kurwa, to ci głowa odpadnie.
No a w klatce pałkę będziesz. A teraz tak poważnie zapytam, w jaki sposób ty chcesz mnie pokonać?
No.
Cardio nie masz, techniki nie masz, no bo na pewno nie masz.
Ale co ma... A skąd ty wiesz? Ale skąd ty wiesz, że nie mam? No ale skąd ty wiesz?
Bo tyle lat melanżowania, na pewno przełoży.
Po czym to stwierdziłeś? Ale jakie melanżowania, gościu?
Ale co robiłeś w tym czasie?
Ale to, że ja kurwa jeżdżę po imprezach, to ty myślisz, że ja muszę kurwa pić alkohol?
A widziałeś, że jest w stanie tańczyć?
No jest spocony po 3 minutach tańca jak świnia.
No kurczę, to jest cardio.
No dobra, ale słuchaj tego. Ty mówisz, że ja imprezuję czy coś, a człowieku, ja jeżdżę na imprezy i się bawię bez żadnych narkotyków czy alkoholu, bo umiem się bawić.
No widziałem w Warsaw Shore, jak się bawisz.
No to właśnie. No to w Warsaw Shore, no to kurwa, kiedy to było w wariacie?
Dobra, cardio, ale załóżmy, że jest po mojej stronie. Techniki nie masz.
Ale skąd ty może, no to może techniki nie mam, ale jak cię pierdolę, ale jaki stres?
I jeszcze stres zabierze ci 50% tlenu.
Przy kim? Przy tobie?
Przecież ty będziesz tak zesrany, jak zrobiłeś jedną walkę, na której tlenu ci starczyło na minutę walki, to teraz to już cały.
No ale to ty właśnie jesteś zesrany, bo tak gadasz. No i co z tego, że jedną? No właśnie. No zrobiłem jedną walkę, a ty ile już walczyłeś razy?
Ja w klatce ile razy byłem?
No ile, no? No i właśnie dostaniesz w gościa, który jeden raz walczył tylko w klatce.
26 razy. No ale to już ci mówiłem, takie bajki na dobranoc, kurwa, kolegom.
No to zobacz, no to ty mówisz, no ale ty też bajki opowiadasz, kurwa, no.
No nie, no bo ja jednak mam tych wygranych walk trochę. A ty masz 0-1.
No i co, że masz? No i no to dobra, no i właśnie. No ty masz presję, nie ja, kurwa.
I będziesz miał 0-2 i kalectwo.
Ale to ty masz presję, to ty masz presję.
Ja nie mam, bo wiesz,
No jak nie masz, jak dostaniesz Sequento, który kurwa tańczy.
ale ja wiem, że wygram. Ja jestem bardziej niż pewny, że wygram.
No to kurwa 9 marca się napierdalamy, no i zobaczymy, no.
No, no.
No, no.
Ja napierdalam ciebie, już ci mówię.
No ja też się napierdalam, no. Kurwa ten ołówek z głowy spierdolę.
Zapytajmy
I róbcie szoty, kurwa, osoby, które tu streamy robią, które streamują. Jestem najlepszym zawodnikiem 7-7-80 kategoria.
Jesteś największą p***ą od 80 kilo.
Na ten moment, jeżeli chodzi o freaków, jestem najlepszym w tej formie zawodnikiem, zamknij ryj, śmieciu, bo przegrasz i jest po tobie, kurwa.
Jesteś największą p***ą od 80 kilo! Zamknij ryj, ale.
Będziesz ochłapy zbierał, a daj mi, kurwa, iść do przodu.
No, ty tak samo będziesz, jak się Józia, kurwa, będziesz znowu spierdalał, kurwa.
Wygrywając z Jóźwiakiem, fakt, nie udowadniam nic, ale pokażę wam swoją siłę.
A znowu, żeby cię jaja nie bolały, ty.
I każdy zawodnik 7-7, 80, kurwa, kategoria freaków, nieważne jaka federacja, wygrywając z nim chcę najlepszego zawodnika
Jakie 7-7, chłopie? Jakie
Ja
Ty za dużo
7-7?
bym chciał przerwać na
7-7, 80.
jarasz, nie jaraj tyle, kurwa, ty.
chwilę.
Jakie 7?
Poczekaj, Paweł, poczekaj, Paweł, ponieważ Adrian powiedział przed chwilą 80 kilo i tak mnie olśniło. Przecież obok mnie siedzi Wojtek Sobierajski, który również waży do 80 kg.
MMA? Jak najbardziej. Z każdym. 77, 80 kilo.
A on za dużo jara, za dużo jara.
Jestem w życiowej formie, sparuję z kotami
Ale on jest
No
i uważam, że
odklejony.
ja też chcę, ja też chcę.
czuję się na siłach z każdym freakiem 7-7, 8-0 wygram.
Chłopie, ty rozmawiasz ze sportowcem.
Posłuchajmy.
Ten chłopak miał koło 100 walk w boksie w amatorskim. O czym ty kurwa mówisz?
No to jest sportowcem, ja mówię o freakach, no osoba, która, wiesz, tak samo wchodzą.
Dobra, zobaczymy, co będziesz pierdolił w Mediarumie w sobotę po walce.
Jestem bardzo ciekawy opinii Wojtka Sobierajskiego. Wojtek, to jest twoja pierwsza okazja w życiu, żeby poddymić, chociaż raz.
Ja proponuję taką waleczkę, że Adrian wchodzi na pierwszą rundę, Alan Kwieciński, który tutaj jest, na drugą rundę i tak na zmianę robimy 6 rund. Wy się zmieniacie co rundę, ja robię sam.
MMA, tylko MMA, jak 7-7, 8-0 MMA.
MMA dowolne.
Wyzwałeś dwóch zawodników na raz i to jeszcze pozwalasz im się zmieniać co rundę. Jesteś pewny?
Tak, no tego jeszcze nie było, żeby przeciwnicy zmieniali się co rundę, także myślę, że ciekawa dla widzów formuła. Wchodzi świeży zawodnik do mnie zmęczonego i robimy 6 rund, oni po 3 na zmianę, ja 6 ciągiem.
Boro chyba zrobił tak 10 rund.
Czy... Jeszcze bym tylko dopytał, czy Adrian Cios w takim razie nie jest dla ciebie żadnym zagrożeniem?
Ale on ręczniki tam będzie podawał, nie?
Nie skomentuję.
Nie no, Wojtek, właśnie o to chodzi. Uczymy się. Podstawy freak fightów. Słuchamy twojego zdania, szczerego, prosto z serca.
Widzowie, co ja mam tutaj powiedzieć, no. Jak rzuca rękawice, to ja podejmę.
Okej, natomiast nie jest to dla ciebie, Adrian, jakaś ujma, że zawodnik chce z tobą wychodzić jako na zmiennika, który raz na jakiś czas ma...
Nie, uważam, że to są freak fighty, każdy może mieć różne wyobrażenie, ja też nie, inaczej, ciężko trenuję od ostatnich walk. Żałuję, że to były walki z tym człowiekiem, którym walczyłem i te dwie wygrane. Żałuję, że to tak się potoczyło, bo nie miałem okazji pokazać swojego warsztatu. Ja bym nie wchodził w żadne takie rzeczy typu jeden się zmienia, drugi coś tam nie. Ja jeżeli z kimś walczę, to wchodzę z nim walczyć, walczę z nim 3 rundy, mogło być 4, 5, kondycyjnie jestem, kurwa, nigdy nie byłem w takiej formie, więc mogę zaproponować 5 rund, po 3 minuty, pełne MMA, bez żadnego zmieniania.
Aha.
Ale 80 kilo ja też mogę zrobić jak coś, także nie ma problemu, ja walczyłem w 7-7.
Wojtek, co oznacza to aha? No rozwiń się, chłopie, w końcu.
Ja nawet nie słyszę, co on tam gada, naprawdę.
Powieź go na drążku. To
No mówi, że chce walczyć z tobą sam na sam, że teraz dopiero zobaczysz jego umiejętności walki z Pawłem Jóźwiakiem.
Ale 5 rund, 5 rund, nie 3, 5 rund po 3 minuty.
To może 3 rundy po 5 minut.
Może być też.
Tego się nawet nie da skomentować. No jak mówisz, że masz dobrą kondychę, chcesz zrobić 5 rund, to może zróbmy no time limit.
Wchodzę w to.
Ja mam lepszy pomysł.
Ja nigdy w życiu nie byłem tak pewny siebie i swoich umiejętności. Dopiero zobaczycie to, kurwa, 9 marca, co zrobiłem, naprawdę.
Ty, Wojtek,
ale chętnie, no limit, ale pełne MMA.
Natomiast ja widzę, że ty, Wojtek, nie dowierzasz.
No absolutnie, chłop cały czas pogrąża coraz bardziej.
Ale tutaj to akurat poleciałeś, bo to tak To tak jakbyś Pudziana wyzwał, kurwa, że podniesiesz od
Nie, ja jestem śmiertelnie poważny, nie są to żarty, jestem świadomy tego, ponieważ ja potrzebuję mocnego wyzwania, potrzebuję mocnego rywala w mojej kategorii wagowej, żeby móc wszystkim udowodnić swoją wartość. Nie siedzieć... Nie, poczekaj, daj dokończyć. Nie siedzieć... O, dziękuję. Nie siedzieć i pierdolić, tylko w końcu wyjść się napierdalać z kimś w mojej wadze, nie kurwa z chłopami po 110 kilo, to jest moja ostatnia walka z takim kurwa koniem i z nim wygram jeszcze. I reszta chce moją kategorię, każdego, po kolei, kurwa. Mogę zacząć od, uważam, bardzo mocnego zawodnika, nie ma problemu. Wojtek, jak najbardziej, no limit.
Wojtek Sobierajski mówi, że się pogrążasz.
To jest jego zdanie, ja tak jak mówię, nie miałem okazji pokazać warsztatu. Rozumiem, że ma teraz takie zdanie, jak pewnie większość Polski, która to ogląda, ale 9 marca będzie mały pokaz umiejętności, a później chcę wyzwań. Chcę wyzwań, nie chcę zwykłych śmieci, chcę kurwa wyzwań, nie jakichś paróweczek kurwa 80-kilowych, tylko prawdziwych wyzwań. Uważam, że ten człowiek jest wyzwaniem.
Wojtek, ty machasz głową i mówisz, że się pogrąża? O co chodzi?
Bo ja cały czas nie wiem, czy on żartuje, czy nie. Czy on na poważnie?
Za dużo najarał.
Tak, mnie to nie bawi, jestem śmiertelnie poważny i znam swoją wartość, swoje umiejętności na ten moment.
No Wojtek, to jest moment do mówienia.
Dobrze, róbmy to, no time limit, MMA, kategoria jaka chcesz.
Co się uśmiechasz?
To będzie egzekucja.
Będzie, no.
Już się nie mogę doczekać.
Ja też się nie mogę doczekać, że w dostaniesz, nie? Od gościa, który sobie tańczy i 2 miesiące trenuje.
Możesz sobie tak myśleć.
No to sobie pomyślałem tak i tak będzie. Seicento sobie gdzieś wydziara już. Na łudzie najlepiej. No.
Sam w to nie wierzysz, co mówisz.
No nie wierzę właśnie.
No widzę.
No to zobacz, no to nie widzisz, kurwa.
Izak, ja mam wrażenie, że ty się wyśmiewasz prosto w twarz.
Nie wyśmiewam, ale jestem pewny siebie.
Ja też jestem pewny siebie i wiem, że cię rozpierdolę.
Wciąż la vida loca.
Czy chcesz się bliżej poznać? Proszę, daj mi tylko jedną chwilę. Zwolnij trochę i zapalmy sensy mile. Chcę mieć cię na całą.